Luba Master mamy witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Roblox. I dzisiaj będziemy grać sobie w Welcome to BloxBurg. A przed tym odcinkiem zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem i lecimy do grania.
Mam dwa robuxy.
I ten, widzicie, mam dwa Robuxy, nie pytajcie dlaczego. No.
Powiadam na ten.
Na Game Passy mi brat wybrał, co nie?
No i jeszcze na tą mapę. O, nie jestem.
Ty to na jakieś Game Passy wydaje się, nie? Zostawcie lajka w górę, a my... Ty! A, to chyba tak jest ten.
O nie!
Dane.
To!
Więc no, dobra. Lecimy.
Co to?
Tutaj kasę sobie odbierzemy.
Nie odbieram.
Tutaj nasza kaska wpływa na konto. Jesteśmy w pełni, no nie w pełni tacy koks. Więc musimy się tutaj wykąpać, co nie? Będziemy tutaj... Aha, to już jest dane, więc gites. No i się kąpiemy, kąpiemy. Damy sobie na higienę stówę może. Fana sobie też trochę podwiększymy i tutaj... Nie wiem. Co? No co to robi te party jakby? Nie wiem, napiszcie w komentarzu, albo sam zobaczę. I nie wiem, czy mi komentarze tam zabierze YouTube, ale to zależy już od nich, więc jak będą komentarze tam włączone, to napiszcie lubię placki, a ja przypnę wam serduszko. I może będę losował też rzeczy jak ten, jak to jak, no z kim będę nagrywał odcinek. I piszcie, czy też macie Bloxburga. Mi się podoba ta gra, nawet fajna jest taka. Kurde, długo mi się ładuje coś. Nie wiem. O! To musimy napisać. Hi. Hi. Dobra, hi. Dobra. No i patrzcie. Taki duży domek ma. Tam ma jakąś kawiarenkę. Aha, ona chce jakąś kawiarenkę pokazać. Ale czemu tu są serca? Nie wiem, czemu tu są serca, ale okej. Tutaj chyba dachu coś nie kupiła. A, dobra. Dobra. What do you want? Place. Placki.
Klas. Kurde, nie wiem. Czekajcie. Tłumacz, tłumacz. Czekajcie. Dała mi coś? Kurde, nie rozumiem. Placki, placki, placki. Placki. Pancakes, pancakes. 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 Masz pancake'i czy nie? Jak nie masz, no to ja stąd wywalam. Masz czy nie? O, dobra. Dała mi coś. Eat. No i musimy zjeść. No i... O. O, okej. Ty. Ona nie ma pieniędzy. Ja se za darmo jem normalnie. Czaicie bazę? Czaicie, że ona dała mi za darmo? No i co teraz trzeba zrobić? No ja tu będę co będę robił, kurde. Przez bramę wchodzę, kurde, wchodzę do domu. Po jakieś tutaj ubranka kupić, jakieś tutaj sypialnię ma. O, cyk, no. On nie wie, gdzie ja jestem. No ciemno ma w tym domu, co jej? A, ona jakieś lampy ma. Dobra, trzeba jej coś wziąć z lodówki. Take ingredients. A, energized. Take people. A nie, ja tu podziękuję. Ty, ona piwnicę ma. To ona premkę ma. Kurde. Kozak, nie wiem. Ja nie będę się tu nudził. Idę do go to house. House. No, i tak, to czekajcie, zobaczę, czy nie nagrywa się gites. No, czemu to tak wolno się ładuje? Nie wiem. Oczywiście teraz, widzowie szanowni, usuwamy nasz domek. Tak, usuwamy nasz domek. Będziemy budować nasz nowy domek, więc tutaj house mini. Nie pytajcie, jak ja piszę. Obrazy. O, ty! To jest dobry pomysł, o takie coś mieć. Albo o taki. Nie, o taki mi się podoba. Ten mi się podoba najbardziej. Więc tutaj cyk. Build mode. I to.
Do kosza. Aha, to tak S jest, to ja na telefonie się kurde męczę. Co? A, dobra, ziemi. Nie, tego nie. Aha, to tak się wolno obraca, to żeby mieć 1000 dpi. Dobra, byle co tam usuwam, nie wiem. Money, kop, kop. Ty, ja LED sprzedam, więc git. No i mamy całą działeczkę. O ty, skąd oni tacy fajne domy robią? Zazdro. Kurde, to na jakieś premki trafiłem, co nie? Nie pytajcie na wynik. Oczywiście też. Pay bill? Co? Nie wiem. Nie wiem, o co tu chodzi. Więc, dobra. A dobra, może jest... Nie ogarniam tego, więc tu trzeba taki zrobić małą podłogę, czyli floor. I T. Okej. Ciężkie to jest. Kurde. Nie ogarniam tego.
Jakby co, to ja jestem, widzowie, chory.
I to tak. Kurde, nie wiem. Jak to zrobić?
Nie wiem. Dobry, dobry.
A ruma musimy, dobra. To nie. To musimy na razie zrobić oto, taką podstawę jakąś, czyli ścianę. Ścianę, walls, czy are you okay? Nie, nie jestem okay, wiesz? Dobra, i budujemy tutaj tak. O kurde, trochę nam to tam pieniędzy zeżre. Dobra, dobrze zrobiłem prosto. Tutaj ściankę to możemy zrobić taką mini, czyli jak tu jest na 8 kratek, to tu będzie na 4, co nie? Czyli właśnie podzielić trzeba, co nie? Matematyka się przydaje zawsze, uczycie się. Uczcie się, bo no, to jest ważne. Dobra, cyk. Jezu, jak ja nie ogarniam tego. Dobra, tutaj trzeba pofarbować trzeba. No ścianę chcę pofarbować. Materiał to było chyba takie fajne drewno, co nie? Fajne drewno. Więc materiał Gdzie są takie deski fajne? Ty. Czemu desek nie dodał tutaj też? Koleżka, o, są. Czekajcie, to są takie bardziej takie, o, takie, o. Są. Aha, to się nie zapisuje. No to Jezu. To też usuwa. No to kurde. Słabo, co nie? Słabo, słabo, strasznie słabo. Dobra, to jest ten kolorek nasz. Tu też trzeba znów wyszukać. Wiecie, bo taki początkowy gracz jestem, to czasami tam coś mogę nie ogarnąć. No, ale wiecie. Shift. Kółka? Nie, Boże. Nie wiem, co ja tu robię. Na ścianę za dużo już wydałem. Dobra. Myślę, że taka ściana jest git jakby. No git jest. Więc teraz musi... Co ja mam zapłacić? Ja nic nie płacę. Po co ja mam niektórym płacić jakieś pieniądze? Po co im to? Więc tutaj trzeba takie jakieś różniki robić. Nie wiem, jak to zrobić kompletnie. Czekajcie, zobaczyliście nagrywa? 11 minut. Więc jakieś tam narożniki trzeba zrobić, a ja zrobię tutaj teraz doors, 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 doorsy. Doorsy tam takie niebieskie były fajne. Takie jakby białe. Białe doorsy. Takie drewniane, co nie? Co nie? Co nie? Uuu, co tu są za rzeczy? Nie wiem, nie wiem. Kompletnie jakieś tutaj. O, takie. No i luwa. Build, Windows, Windows. Tu będą te moje ulubione Windowsy. Czekajcie, to jest pojedyncze. To jest takie podwójne. Hop i hop. Tutaj z przodu też takie na górze są fajne, jakieś takie maluśkie. Czyli to są o takie, o jakieś, nie wiem.
Dobra. Ty, ładnie nawet wyszło, nie powiem, że złe. Kurde. Teraz musimy zrobić tutaj te narożniki, ale ja nie wiem, jak zrobić te narożniki, co nie? Więc narożniki to zrobię takie pilarsy. O, pilarsy chyba, co nie? Kurde. Nie wiem, jak zrobić totalnie, co nie? Co nie? Nie wiem. Więc tutaj pofarbować to trzeba będzie na białe, co nie? Tu też na białe. <gasps> O, to jest takie same, kurde, my to jesteśmy koks, dobra. Tutaj na razie ścianą się nie będę zajmował. Dobra, już nam trochę pieniędzy brakuje, więc teraz jak to, pilarsy, pilarsy, gdzie są pilarsy, Boże, a nie, bo to tu są pillars, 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 o te wezmę jakieś najtańsze. Po prostu nie wiem, czego tam biorę. Teraz czekaj, roof? Tak, roof, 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 roof. O my Nikow, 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 Nikow. Wow. Czekajcie, to tu trzeba tak powiększyć. Aha, to się nie da powiększyć, ale chłop, no nie. Serio, dobra. No. Czemu nie mogę nie mogę. Aha, to tu jeszcze mogę tak. A co najwyżej, co nie? Kurde, co jest? Nie, nie wiem, nie wiem. A płaskie, czekaj, no to płaskie, no to tam kurde. Z płaskimi to mi problemu nie mamy. Chyba, co nie? O Boże święty, to Enter trzeba. Ja to jestem, ludzie, naprawdę. Naprawdę, ludzie. Tu pewnie też tak, a nie, tu takie szare to jest, więc material.
Nie.
Mamy takie jakieś i jeszcze. O, cyk, cyk, nie cyk. O! Uuu, ale to będzie gites. Czemu to? Dobra. Teraz tutaj floor trzeba, co nie? Floor, floor, floor. Enter. Teraz tyk, trzeba kliknąć. Enter. Nie wiem. Floor. Nie wiem, nie wiem. Totalnie nie wiem, jak to zrobić. Czyli teraz lighting. Lighting to tutaj takie trzeba jakieś, nie wiem. Tutaj takie o zrobić. Czekajcie. No. Nie wiem, bez sensu dałem te pilarsy. To i to. A lighting to sobie damy o takie. Takie, wiecie, takie
Nie, nie.
jakby wiejskie, takie co nie. O. Tu będzie pół. Skates? Nie, tu nie, tu nie. Paths, o, tu paths są. Więc tutaj trzeba tak o ładnie zrobić dróżkę. O, tak. Nie, tu, nie, tu, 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 nie. I tutaj. O, dobra, a to short, dobra, tam wal się. Tu shorcie ty jeden. Więc teraz trzeba pofarbować to. Material. Ale to, co nie? O, dobra, dobra, tutaj. Więc kafelki damy sobie takie szare, tak jak u mnie, co nie? No i tutaj lighting te trzeba. No już 18 minut. Lighting, to tutaj sobie takie, a nie, nie można. Ale fajnie kafelki wyglądają tak. Więc lighting to sobie damy. Bo tutaj będzie taki tu będzie stół.
Tu będzie stół. Czyli czekajcie, czekajcie. Komfort. Nie. Kitchen, kitchen, ale. Kitchen, kitchen, kitchen. K, I, C, H. Nie. Kitchen, dobra. No kitchen. Enter. Więc tutaj trzeba będzie dać. Go pogrzało chyba tego, jak to? Nie wiem, jak on się nazywa. No nie, no nie mogę. No, nie, nie, to nie. O, basic control. Co? Co? Aha, ale czekajcie, bo tu też trzeba. No co jest? Czemu? Ja nie mogę, serio? No to tu będzie lodóweczka. Czaisz, że tu będzie lodóweczka, co nie? Tu będzie... Kurde, ale te lodówki słyszałem, że są strasznie drogie. Co nie? Co nie? Kitchen, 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 no kitchen, no i chcę kitchen. Kurde, nie. Tłumacz, lodówka, lodówka. Lodówka. Co? Nie wiem. Jakoś na strzała robię tego. Ten dom. Jakoś też sam. No zobaczcie, co za krzywy. Więc typy. Co nie? Counters. O, counters, counters, Boże, counters. Jakieś tam counters, nie? Tu jakiś styl się trzeba. Serio? Nie wiem, to tu damy. Aha, to muszę takie o zrobić coś? O, w stylu włoskim. O. Cyk.
Gdzie? Gdzie jest?
O ja, ale 300 IQ zrobiłem, widzowie. Widzieliście to? Dobra, teraz Decorate. Decorate. Nie. Kitchen. Kitchen. I tutaj trzeba o tak coś, nie?
Kacper.
Tak, tutaj.
Kacper.
Co?
I nie znalazłem żadnej wioski.
Dobra, no to trudno sobie. Raz się żyje, widzowie, raz się żyje.
Kacper, a napiszesz mi mapa wioski.
Ale nie można.
No weź.
Counters.
Pokaż.
Nie można, rozumiesz?
No weź.
No nie można. Kurde, sorry za brata, ale...
Kacper.
No ale nie można, co nie?
Kacper!
Nie można.
Ej!
Dobra, tu lodówki nie będziemy mieć. A, nie. Ty, my tu się nie zmieścimy z tym. Jak to? Z łazienką, co nie? Więc tutaj będzie... Jak to? Walls. I tu będzie o takie coś. Takie coś. Co nie? Będzie to jest taki, będzie small, small pokoik. Co? Jak? Jak? Co? A, bo to tu jest. No to niestety, ale ty musisz wypaść. Cancel, teraz doors. Doorsy sobie dajemy o takie. No czemu? Czemu to? Dobra, to tak postawimy jakoś dziwnie, co nie? Tu będzie... No nie da się!
Nie znalazłem.
I beds, i tutaj damy sobie o te...
Kacper.
Kurde, serio nie zmieści. Nie gadaj, że się nie zmieści. Git, dobra. Decorate Electronics. Ja chcę, mi się takie fajne podobają, takie LEDy, co nie? Takie LEDy, o właśnie, o takie. One są takie, nie wiem sam jakie są, ale takie są fajne. Strasznie mi się one podobają.
No mi się wyłączył telefon.
No i fajnie. Tutaj za brata sorry, no ale wiecie, różnie bywa. Tutaj Decor Comfort, czemu table? Aha, dobra. To więc musimy tutaj dać, jak to?
Blisko telewizja będzie, co nie? Tutaj damy sobie taką. I tu będzie decorate. Co jest? Jak my mało kasy mamy, widzowie, a my jeszcze łazienki nie mamy, to my będziemy musieli wyburzyć o tą ścianę. Ale mi klawiatura tak stryka. Electronics i ja chcę szybko telewizję. Telewizję taką z...
Aha. O.
No to widzowie będziemy mieć telewizor przy oczach, co nie?
<laughs>
<laughs> A tego, no to trzeba. Aha.
Aha.
Okej. Okej. Dobra, to telewizora nie będzie. Znaczy nie, no trzeba mieć, nie? To będzie komfort i tu będzie jakaś mała szafeczka, co nie, wiedzie, kurde. Elektronikę trzeba szybko tutaj to przy oczach dać, co nie? No i niestety trzeba, ale tą całą ścianę trzeba wyburzyć, więc... A nie, nie trzeba, ale jestem ty. Nie trzeba, co nie, bo tu patrzcie. Kliknę. O Boże! Tables. Dobra, ja muszę jeszcze do kuchni tutaj ten wbić, jak to? Table'a, co nie? I jak to? I chair. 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 Gdzie tu jest chair? Chair. H. Kurde, nie wiem, ja tu muszę w tym. W alu. Alu. I tu będzie H, A. Kurde, no. Dobra. Tu będzie też takie o, fajne.
Co to jest za mapa?
Build, doors, doors.
A co to jest za mapa?
Tutaj będzie łazieneczka, co nie?
Ale brzydka.
Łazieneczka tu będzie.
Myślałam, że to będzie wejście.
Decor. I jeszcze teraz trzeba walls, co ja robię?
To chyba będzie ta łazienka długa.
Dobra.
Masz 13,
I tu trzeba zrobić taką fajną łazieneczkę, co nie?
10, brzydką.
O, cyk, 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 cyk.
Nie no.
Teraz build.
Mam. Nie.
Roof, roof, roof. I to jest taka będzie mała.
Łopatę.
Enter. O, cyk.
Muszę łopatę.
Ładnie będzie teraz. Tu jeszcze flora trzeba. Floor, floor, floor.
Gdzie jest łopata?
O, jakie cykle. Nie, automat.
Gdzie łopata?
Nie mogę.
Gdzie jest łopata?
Save. I will be safe. I say show.
Nie. No nie mam łopaty. Szybciej kopać. No jak to łopata?
Boże.
O, przepraszam.
Nie.
Nie mam drewna!
No i co mi jest z tego?
Jaki ja debil.
No.
Nie mam drewna. Muszę schodzić po drewno szybko. A już jest noc! Nie!
O, o, o. My goodness. Good. Good.
Muszę się wyspać, muszę się wyspać.
<laughs> Dużo męczenia.
Nie, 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 nie.
Boże.
Co ja robię, co ja robię?
29 minut. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego odcinka. Dzięki w następnym odcinku już będę to dokończał, więc na razie.
Witam! Dobrze, dobrze.